Zakłamany jak Tusk. Platforma wielokrotnie kłamała w sprawach fundamentalnych dla Polski. Kłamali rano, kłamali w południe, kłamali wieczorem. Oto jak kłamią w sprawie reparacji.
Inicjatywa PiSu o reparacjach wojennych pojawia się od kilku lat, zawsze wtedy, kiedy PiS ma potrzebę zbudowania narracji politycznej.
Dziś, a być może za dziesięć, za pięćdziesiąt lat będziemy musieli zawsze z całą mocą powtarzać. Niemcy są odpowiedzialne za wszystkie skutki drugiej wojny światowej.
Tu nie chodzi o żadne reparacje od Niemiec, tu chodzi o kampanię polityczną tu wewnątrz.
My naprawdę powinniśmy, niezależnie od tego, z jakiej strony sali siedzimy, powinniśmy wspólnie doprowadzić do takiego projektu uchwały, który wyposaży nasz rząd w skuteczne instrumenty dochodzenia sprawiedliwości i historycznej, i finansowej w relacjach polsko-niemieckich.
Jarosław Kaczyński tego nie ukrywa, że na tej antyniemieckiej kampanii chcą jakby odbudować poparcie dla partii rządzącej.
I polska polityka trochę inaczej niż do tej pory, szczególnie w relacjach polsko-niemieckich, wymaga wyjątkowych kompetencji, wyjątkowej solidarności politycznej Polaków i osadzenia w historii, inaczej niż chcieli tego trochę naiwni politycy polscy i niemieccy wówczas, kiedy mówili, że historię można odłożyć ad acta.
Bez tego mirażu, że się rozpocznie tę propagandową akcję na rzecz reparacji.
Spór nie dotyczy tego, czy Polska ma prawa do reparacji, czy nie. Nie dotyczy też tego na tej sali, czy Bierut miał prawo w imieniu Polski zrzekać się reparacji, czy nie. Bo jest to z punktu widzenia i prawnego, i politycznego, i moralnego, historycznego oczywiste.
E, pewnie i tak z tego nic nie wyjdzie, ale co ugramy politycznie, to nasze.